Witam wszystkich serdecznie na moim kanale Aloha Tarot. A przede wszystkim witam wszystkie barany, baranice, słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zrobię dla Was czytanie Tarota na marzec 2021. Zobaczymy, jakie energie tutaj się u Was pokażą, czego się można spodziewać. Zobaczmy. Baran. Marzec 2021. Najpierw zobaczymy ogólną energetykę. Siódemka kielichów, dziewiątka buław i paź kielichów. Tutaj możecie mieć jakieś emocjonalne rozterki, przeżywać coś, nie będziecie wiedzieli, co wybrać, co zdecydować, w którą stronę pójść. Jakby będziecie mieli trudności z tego powodu, tak? Co dalej robić. Jakieś mogą zaistnieć jakieś szanse na nowe związki, na nową jakąś drogę, nowe przeżycia emocjonalne. No zobaczmy, co pokaże czytanie. Troszkę jeszcze tylko przetasuję. Dobrze. Wy w tym miesiącu i wasza główna energia. Trójka kielichów, więc już widać, że emocje będą ważne. Wpływy zewnętrzne. Dwójka kielichów. No, ile uczuć u was w tym miesiącu. Miłość, jakieś nowe wrażenia. To co najważniejsze, fundament, koło fortuny, no i jakaś zmiana do was idzie. Co odchodzi do przeszłości, królowa buław. Jakie jest wasze myślenie, kapłan? Najbliższa przyszłość, król buław. Wasze nastawienie, dziewiątka kielichów. Wasze otoczenie, czwórka mieczy. Obawy lub nadzieje, trójka monet. I z jaką energią kończycie miesiąc? Wyciągnę trzy karty tym razem. I powiem tak.
No, dużo się może dziać w tym miesiącu u Was. Teraz będę dopowiadała archetypowym tarotem. Czytanie robię ze złotego tarota. Wasza główna energia, trójka kielichów, czyli dużo komunikacji z innymi, rozmowy, dużo uczuć, nowe kontakty, nowe znajomości, być może poznanie kogoś na potencjalnego partnera. I rycerz denarów, no wy jakby tutaj chcielibyście już właśnie ustabilizować swoją sytuację, tak? Szukacie czegoś już bardziej na stałe, czy jeżeli chodzi o pracę, czy jeżeli chodzi o związek. Tutaj chcielibyście poprzez dobre relacje ustabilizować swoją sytuację w jakiś sposób. No jakby posiadać coś stałego, tak? Czy stałą pracę, czy jakiś taki bardziej stabilny związek, chociaż tutaj no nie jesteście jeszcze tak na 100% zdecydowani. Tutaj wpływy zewnętrzne, no przychodzi do Was jakaś ciekawa relacja, dwójka kielichów, to jest bardzo dobre porozumienie, ale no jakby ta relacja, ta znajomość, no może być dla Was trudna. Uważajcie, żebyście za dużo na siebie nie wzięli. Być może tutaj, no jakby znając baranów typowych, to jakby no, muszą być naprawdę mocno zdecydowani, żeby wejść w coś stałego. Nie deklarują się zbyt szybko, a tutaj no, szybko się pojawi uczucie, relacja. Czy może być też tak, że jeżeli na przykład nową pracę szukacie, to trafi Wam się coś fajnego, ale no, bardzo dużo będzie Was to kosztowało, tak? Dużo pracy, duże obciążenie. To, co najważniejsze w tym miesiącu, koło fortuny i królowa mieczy. Tutaj coś się może zakończyć, tak? Może Was to zaskoczyć. Koło fortuny mówi o tym, że sprawa już się toczy, tak? Czyli może być na przykład odcięcie się od jakiegoś związku, zakończenie jakiejś relacji. Może również być tak, że będzie to coś nowego, podpisanie jakiejś nowej umowy. Więc jakby Jeżeli chodzi o związki, Królowa Mieczy tutaj nie rokuje pozytywnie, tak? Bardziej podejście rozumowe, może to być zakończenie, tak? Ale jeżeli chodzi o pracę, to może być jakaś kobieta, która jest Wam przychylna, bo pamiętajmy, że to jest rozkład ogólny, tak? Kobieta na stanowisko, która jest Wam przychylna, dobre będziecie mieli porozumienie, na przykład bardzo dobrze pójdzie rozmowa rekrutacyjna, czy pierwsze dni pracy i tutaj nastąpi podpisanie umowy. Królowa Buław odchodzi do przeszłości i szóstka buław, więc jakby tutaj, no jakby powiedziałabym tak, dążyliście do tego, żeby kogoś zdobyć, żeby zdobyć jakąś pracę, jakieś stanowisko, osiągnąć zwycięstwo. Wam się to udało, powiedziałabym, i to odchodzi teraz do przeszłości, tak? I tutaj jest szansa na ciąg dalszy, czyli na dalsze budowanie relacji, budowanie swojego statutu zawodowego, tak? Swojego stanowiska pracy, swojej przyszłości, tak? Tylko uważajcie, żeby Was to za bardzo nie obciążyło, bo tutaj mogą być dobre relacje, ktoś Wam coś załatwi, później Wy będziecie czuli się zobowiązani, żeby nie było tak, że za dużo na siebie weźmiecie i będziecie wykorzystywani, tak? Wasze myślenie, kapłan, tak? I szóstka kielichów. No jakby po raz kolejny tutaj kapłan mówi o stałości, tak? O tym, że chcielibyście jakieś formalności mieć za sobą, tak? Podchodzicie poważnie do życia. Tutaj widzę, że Wy no, możecie mieć taki miesiąc, kiedy te emocje są bardzo ważne dla Was. Kierujecie się emocjami, ale również rozsądkiem, tak? Więc szóstka kielichów mówi o tym, że czujecie się, macie pozytywne myślenie, tak? Wierzycie w to, że wszystko się dobrze ułoży, że będziecie, nawet bym powiedziała, że widzicie siebie na jakimś kierowniczym stanowisku, tak? Albo że dobre wrażenie, wierzycie w to, że dobre wrażenie zrobiliście na pracodawcy, że te relacje się ułożą. Myślenie pozytywne. Najbliższa przyszłość, czyli pierwsza połowa miesiąca, król buław, ruszycie z czymś do przodu, tak? Tutaj król buław i król mieczy, tak? Czyli jakby powiedziałabym, że zostaną docenione wasze, jeżeli na przykład w partnerstwie, to tutaj Może sytuacja się rozwijać dość poważnie, tak? Że będą jakieś deklaracje, będzie szansa na coś stałego, nawet na <clears throat> podpisanie jakichś umów, no nie wiem, być może jakieś oświadczyny. Również jeżeli chodzi o pracę, tak? To jakby docenienie waszego potencjału, waszych możliwości, waszych osiągnięć zawodowych. Będziecie bardzo dobrze postrzegani, tak? Tutaj jest szansa na podpisanie korzystnej umowy, na awans, na... Wasz wizerunek jest bardzo dobry, jesteście bardzo dobrze postrzegani, dużo możecie osiągnąć, tak? Działając. Król buław to jest wasza energia. Baran, lew, strzelec, tak? Więc jakby tu pójdziecie do przodu, będziecie zdobywali, będziecie działali. Być może rozpoczniecie jakąś budowę domu, czy tak jak powiedziałam, jakąś ścieżkę awansu, nowe wyzwania zawodowe, nowe działanie. Być może jakaś nowa działalność, tak? Podpisanie jakiegoś kontraktu korzystnego. Wasze nastawienie w tym miesiącu, dziewiątka kielichów, jesteście bardzo pozytywnie nastawieni i dziesiątka denarów, tak jak powiedziałam, no jakby jesteście nastawieni pozytywnie do świata. Widzicie wszystko optymistycznie. Zresztą jesteście też w energii pucharów, tak? Czyli w energii wody. Tutaj widać, że bardzo dobrze się czujecie z samym sobą i z innymi ludźmi. Nastawienie również macie optymistyczne. Wiecie, że wierzycie, że osiągniecie to, co chcecie, ale tak jak mówię, wy dążycie teraz do takiej stabilizacji, tak? Chcecie coś zbudować, coś trwałego, coś stałego. Być może trwały, stały związek. Jesteście nastawieni na to, czy praca, która przyniesie wam konkretne korzyści, tak? Wasze otoczenie jest w jakiejś takiej stagnacji, tak? Być może właśnie tak jest, że wy tutaj działacie, no nie wiem, jesteście mocno zakochani, zaangażowani, czy zaangażowani w pracę. Tutaj wasze otoczenie to takie bez życia, tak? Trochę takie, możecie odczuwać taki jakiś brak, tak? Że nie wiem, nie jesteście wspierani w tym, co robicie, że no właśnie, być może otoczenie jakoś tak mniej dojrzale patrzy na to wszystko, co wy robicie, nie? Że nie czujecie jakiegoś takiego wsparcia. Taka stagnacja w otoczeniu. Najbliższe otoczenie, jakby wy siłę w tym miesiącu macie w sobie, wewnątrz, tak? O czym mówi też karta na tej pozycji, nadzieję lub obawy. Wy macie nadzieję, tak? Ruszacie z jakimś projektem do przodu.
Znowu monety, tak? Czyli budujecie stabilizację. Zobaczcie, rydwan, też karta ognia. Mówi o nowych wyzwaniach, o pójściu do przodu. Wy macie nadzieję na to, tak? Że ruszacie do przodu i wszystko się ułoży z powerem, z siłą, wykorzystując swój potencjał, tak? Swoją energię. Stawiacie na siebie mocno w tym miesiącu. Bardzo dobrze. I z jaką energią kończycie, tak? Tutaj jest energia wisielca, karta diabła i szóstka kielichów. Więc jakby no, dużo się będzie was działo, tak? Z jednej strony będziecie starali się spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy. Tutaj, tak jak mówię, no, może intuicyjnie czuję, że to może do tego otoczenia waszego dotyczyć. Także będziecie, uważajcie, żeby ten wasz power, ta wasza siła nie przerodziła się w jakąś agresję, tak? Bo tutaj starajcie się podchodzić z taką empatią do ludzi, z takim zrozumieniem, bo jakby wy jesteście bardzo energetycznym znakiem. No nie wszyscy ludzie mają tyle siły, tak? Nie wszyscy mają taki power, taką siłę, żeby tyle działać, co wy. Więc jakby no w marcu pod koniec słońce wejdzie do waszego znaku, tak? Więc jakby wy no tutaj ruszycie do przodu i to jest najlepszy miesiąc w roku dla was, tak? 21 marca wchodzi słońce do Barana i idziecie do przodu, tak? Tutaj mocna... Uważajcie na konflikty, tak? Na jakieś konflikty, na jakieś kłótnie, żeby nie było jakichś niesnasek. O, wisielec i król buław, tak? Demon i rycerz buław. No tutaj uważajcie na przykład na jakieś skoki w bok, tak? Bo tutaj mocna energia seksualna, że tutaj myślicie o stabilizacji, o budowaniu związku, a tutaj może tak być, że coś się trafi i różnie może to się skończyć, tak? Również jakby na jakieś używki trzeba też uważać, tak? Żeby nie przesadzić, tak? Jakby mocno tutaj u Was w tym miesiącu pokazują się też te kielichy, czyli te uczucia, tak? Tutaj no jakby to będzie Was pchało do przodu, będziecie chcieli budować, zdobywać, ale już nie tylko dla siebie, tak? Zobaczymy, jaka jest karta rada dla Was, barany, w tym miesiącu. Jaka jest karta rada dla baranów w miesiącu marcu? Piątka monet.
Może dobiorę do tej piąteczki. To jest Merkury w byku, tak? Trochę może Was przerażać też to, <laughs> powiedziałabym, chociaż barany podobno się niczego nie boją, ale no ta stabilizacja, tak? Bo jakby ten koniec miesiąca to jest trochę zaprzeczeniem tego, co budujecie przez cały miesiąc, tak? Trochę może być tak, że wiecie, jeżeli wy macie taki power, taki zapał, a tutaj otoczenie nie reaguje w sposób taki adekwatny do sytuacji według was, to w was może narastać złość, tak? I powiecie, no ja się staram, a nikt tego nie docenia. Tutaj możecie odczuć jakiś brak, tak? Nie skupiajcie się na tym. Starajcie się unikać konfliktów, jakichś niesnasek, a raczej dążyć do równowagi, tak? Skupiać się na tym, co już zdobyliście, co już osiągnęliście, żeby zapanowała w was taka równowaga, bo piątki to są takie nerwowe, tak? A to nie jest potrzebne, bo jakby miesiąc widać, że macie świetny i bardzo dużo możecie osiągnąć, jesteście w swojej energii. Tutaj emocjonalnie i uczuciowo bardzo fajnie. No jeżeli to otoczenie najbliższe was nie wspiera, starajcie się budować w sobie tą siłę. Zresztą wy macie siłę wewnętrzną, jesteście silni, więc raczej skupiajcie się na tym, co macie, co posiadacie, co osiągnęliście i dzięki temu będziecie dążyli do równowagi. Jeszcze wyciągnę dla Was na koniec słowa dla duszy, afirmacji Agnieszki Maciąg. Jaka afirmacja jest dla Was dobra w tym miesiącu? Powtarzajcie sobie ją jak najczęściej. Będzie Was wspierała i wspomagała przez cały miesiąc. Jestem bezpieczna, bezpieczny. Otaczają mnie dobrzy ludzie i opiekuńcze anioły. Jestem bezpieczna. Otaczają mnie dobrzy ludzie i opiekuńcze anioły. To jest afirmacja dla Was. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli ktoś chciałby zrobić sobie u mnie prywatne czytanie, zapraszam, piszcie na maila. Myślę, że jakoś się porozumiemy. A na dzisiaj dziękuję, pozdrawiam. Do widzenia.